Witam serdecznie, Magdalena Bienia, dyrektor klubu Oriflame. Tym razem do nagrania wideo skłonił mnie mail, którego dokładnie wczoraj dostałam od Ani. Ania jest konsultantką firmy Avon i zadała mi pytanie, co takiego może zyskać, dołączając do klubu Oriflame, ponieważ zastanawia się nad jakąś zmianą, nad dodatkowym rozwojem i właśnie stąd to jej pytanie, jakie korzyści będzie miała, dołączając do klubu Oriflame. Pomyślałam sobie, że sensownie będzie nagrać to wideo nie tylko dla Ani, ale udostępnić tą odpowiedź właściwie szerszemu gronu osób, ponieważ być może również Ty jesteś taką dziewczyną, która zastanawia się właśnie nad jakimiś zmianami, nad tym, czy zostać konsultantką Oriflame, czy konsultantką firmy Avon, czy może jeszcze jakiejś innej firmy, bo teraz całe mnóstwo przecież mamy na rynku. Także opowiem Ci dzisiaj, odpowiem na pytanie Tobie, Aniu, a przy okazji to wideo niech będzie dla Was do wykorzystania i niech również Wam się przyda. Także co takiego możesz, Ania, zyskać, dołączając do Oriflame? Po pierwsze, masz tak zwany zysk natychmiastowy ze sprzedaży produktów, czyli każdy kosmetyk, który zostanie u Ciebie zamówiony przez Twoją klientkę, będzie dla niej w cenie katalogowej. Ty kupujesz go od, od Oriflame o dwadzieścia trzy procent taniej, czyli od każdej ceny katalogowej dwadzieścia trzy procent zostaje w Twojej kieszeni. I to jest bardzo fajny sposób na zarobienie właściwie dowolnej ilości pieniędzy, które są nam potrzebne na dodatkowe wydatki, na jak-, albo na jakieś zachcianki nasze, no albo być może jakieś podstawowe potrzeby też, żeby zaspokoić sobie. A ponieważ to Ty decydujesz o tym, ile tych produktów będziesz polecać, ile z nich będziesz sprzedawać i w jakim czasie, jak szybko będziesz te pieniądze zarabiać. To, co jest bardzo fajne, to fakt, że firma od razu zostawia te pieniądze w Twojej kieszeni, czyli nie musisz ich nigdzie wpłacać i czekać na to, aż one będą wypłacone. Po prostu od razu daje Ci je klientka, Ty płacisz mniejszą kwotę w Oriflame, no a różnica jest już u Ciebie w portfelu. Także to jest pierwsza podstawowa droga. Oczywiście w ramach zwiększania się zamówień będziesz mogła uzyskiwać dodatkowe rabaty. Te rabaty sięgają nawet dziewięćdziesiąt procent na kosmetyki. Ja na koniec, na koniec wideo wrzucę taką tabelkę z informacjami, co i z czego się bierze, a jeżeli będziesz mieć dodatkowe pytania, no to oczywiście pisz do mnie maila i na pewno na nie odpowiem. A tak jak powiedziałam, to jest jedna droga. A druga droga na karierę w Oriflame jest tą, którą szczególnie polecam, to jest droga lidera. I oczywiście cóż takiego tutaj robimy, na czym ta droga polega.
Ano, od samego początku, kiedy tylko dołączysz do klubu, możesz budować swoją grupę. Co to znaczy? No to znaczy, że możesz opowiedzieć swoim koleżankom, które tak jak Ty być może są w firmie Avon i zastanawiają się, co by tu zrobić, <laughs> żeby bardziej korzystać, o Oriflame. A możesz opowiedzieć o Oriflame swoim znajomym, którzy są na przykład na etapie poszukiwania pracy albo jakiegoś dodatkowego zajęcia. A te osoby, które z Twojego polecenia dołączą do klubu Oriflame, czyli zostaną klubowiczami, będą kupować na swoje potrzeby, albo zapiszą się i będą konsultantkami, albo wybiorą trzecią drogę, drogę lidera, to będą składać jakieś zamówienia. I co katalog firma Oriflame od każdego takiego zamówienia będzie Ci wypłacać jakiś procent. Pewnie teraz zastanawiasz się, jak duży procent. Od trzy do dwudziestu jeden od wielkości zakupów, które będą składane. No i teraz znowu od trzy do dwudziestu jeden procent może niewiele mówić, ale w praktyce to może wyglądać tak, że dostajesz dziesięć dwadzieścia złotych od zamówienia, które zostało złożone przez osoby z Twojego polecenia, a możesz dostawać tych złotych sto albo pięćset albo tysiąc. W zależności od tego również, jak duże ta osoba składa zamówienia i czy buduje swój zespół również, czy działa sobie samodzielnie. Może taki prosty przykład, tak? Jeżeli zbierzesz sobie z katalogu Oriflame zamówienie za czterysta złotych w cenach katalogowych, to około stówy ląduje w Twojej kieszeni jako ten zysk natychmiastowy, czyli różnica w cenach. Dodatkowo masz, tak jak powiedziałam, pewnie jakąś fajną koleżankę, która również może chcieć dołączyć do Oriflame i teraz ona zapisuje się również do klubu, również składa takie zamówienie jak Ty na kwotę czterysta złotych, a Ty około dwadzieścia złotych dostajesz dodatkowego rabatu dzięki temu, że masz już ją w swoim zespole. Kolejna, kolejny krok to na przykład dodatkowa stówa. I żeby taką dodatkową stówę zarobić jeszcze oprócz tego, co już masz ze sprzedaży, to wystarczy sześć koleżanek, które będą miały takie zamówienia jak to Twoje, czyli za około czterysta złotych. Wtedy Ty dostajesz stówę ze swojego zamówienia i po dwadzieścia złotych około również z tych zamówień od dziewczyn. Także w dużym skrócie, a tak to wygląda, tak przedstawiają się te podstawowe możliwości. Możliwe, że masz jeszcze jakieś pytania i zastanawiasz się na przykład nad tym, jakie jest minimum. No więc to jest piękne w Oriflame, że firma nie narzuca na nas z góry żadnego minimum, które musimy zrealizować. Zamawiamy w każdym katalogu tyle, na ile chcemy, czyli te dwadzieścia trzy procent znowu od sprzedaży jest od samego początku, nawet jeżeli to jest jedna pomadka. Inna sprawa, jeżeli chcemy mieć Chcemy mieć te dodatkowe rabaty płynące właśnie z rozwoju swojej grupy, ale wtedy wystarczy nam już zamówienie właśnie za te około trzysta pięćdziesiąt do czterystu złotych, czyli tak zwane nasze firmowe sto punktów, bo każdy produkt, który jest u nas w katalogu, ma wartość punktową i w zależności od ilości tych punktów, które mamy zebrane w czasie trwania całego katalogu, są naliczane wszystkie dodatkowe rabaty. Te dodatkowe rabaty spływają już na Twoje konto najczęściej i wtedy no, co trzy tygodnie masz dodatkową wypłatę z Oriflame. Jeśli chodzi o kolejny taki techniczny aspekt w temacie składania, odbioru zamówień, a to możesz robić to w każdy dostępny w dwudziestym pierwszym wieku sposób. Czyli możesz sobie składać zamówienia albo przez internet, albo na stronie internetowej, gdzie wrzucasz swoje produkty do koszyka jak w normalnym sklepie internetowym. Możesz to robić faksem, mailem, telefonicznie albo osobiście w placówce. Tych placówek jest około trzystu w całej Polsce, więc jest w czym wybierać i właściwie niezależnie od tego, gdzie się znajdziesz, tam możesz robić swoje zamówienie. I trzecia rzecz, forma odbioru zamówienia. Tutaj również masz pełen wybór, ponieważ począwszy od placówek, poprzez paczkomaty, a skończywszy na adresie domowym, na który możesz skierować swoje zamówienie i kurier w ciągu czterdziestu ośmiu godzin przywiezie Twoje kosmetyki pod same drzwi. A tak, jeszcze sobie tutaj zerknę na notatki. Myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy. Jeśli chodzi o te sprawy techniczne, załączam jeszcze, tak jak powiedziałam, dodatkowo informacje z, i tabelkę dotyczącą wielkości rabatów, które możesz dostać i takich najważniejszych korzyści płynących z tego, że dołączasz do klubu Oriflame. Pozdrawiam Cię serdecznie. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, no to oczywiście pisz maila, a jeżeli jesteś już zdecydowana, żeby dołączyć do klubu Oriflame, to wypełnij formularz, który znajduje się pod linkiem zamieszczonym na końcu tym wi-, tego wideo i oczywiście również pod nagraniem znajdziesz ten link. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia.